Cześć, jestem Lilia. Witam Was w moim czwartym odcinku i dziś Wam przedstawię moje dwie nowe kury. Zobacz tylko, czy żadna czasem nie zniosła jajka. Siedź, kochana kuszeczko. Nie, ale dużo gówna zamiatam, to takie. Są w gnieździe. O, cześć, Karolinka, ty obok fajka? Ty, ona chce zgnieść jajo. Idziemy do moich kurek. Ta czarna kurka tutaj to jest Karolcia. Jest bardzo szybka i umie wysoko latać. A to jest Paloma, która ciągle siada i śpi na gnieździe, bo jest za gruba, żeby usiąść na gnieździe. Te kurki kupiliśmy w środę i te kurki jeszcze wtedy się trochę biły, bo jeszcze siebie nie znały. Chociaż dawniej były z tego samego kurnika, ale one siebie nie pamiętają. Reszty moich kurek oprócz Gwiazdki po prostu padła. Padła Dziubas, Karola i Halina. I dokupiliśmy dwie właśnie te nowe kurki. I one coraz bardziej siebie lubią i się już tak bardzo nie popychają. Karolinka jest rasy czubatka ze srebrytką, a Paloma jest rasy karzełek kokit miniaturowy. I one wykluły się z marca. Pokażę Wam, czym posypuję kurki i czym daję im się napić, żeby te kurki nie miały robaków ani nie były chore. Idziemy poprószyć kurki ziemią okrzemkową i także kurnik. I jeszcze Karolinki nie możemy, bo ona jest za dzika i by mi się wyszarpała z rąk. To jest ta ziemia okrzemkowa i zaraz te kurki posypię oprócz Karolinki. Ziemia okrzemkowa to jest taki szary proszek. Chodź. Ganiam kurki oprócz Karolinki.
Karolinka, nie idź do kurniczka. Nie idź do kurniczka. Będę musiała chyba ją wypuścić z kurniczka. Bo ona chyba wejdzie. Idź, kogut? Tak. Weszła. A tobie pomogę. Idź, Paloma. Paloma! Sio. Karolcie, teraz będę musiała wypuścić z kurniczka na chwilkę na dwór. Karolciu. Wyjdź. Wyjdź, Karolciu. Wyjdź. Tylko ty wychodź. Paloma! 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 Wracaj do kurnika, wracaj. Wracaj, Paloma. Paloma, wracaj. Karola! No, teraz problem. Paloma, wracaj. Wracaj. Nie! Paloma! Wracaj. Paloma, wracaj. No i znowu będę musiała ją wygonić. <laughs> Oj, Karola, Karola. Oj, Karola, Karola. Raz nadchodzi! Karola! Karola! Wychodź! Wychodź, Karolciu. Wychodź! Wychodź! Wyjdź! Karola, chodź. Teraz montujemy dach dla kur, żeby jedzenie czasami mogło zostać na noc i żeby nie mokło. Teraz popluszę kurki ziemią osłonkową. Wszystko.
Teraz poproszę puszeczkę. Puszeczka, sieć. Tak, aby nie miała pasożytów. No, teraz odkładam puszeczkę. Idź. Teraz poproszę pędziaczka. No, odkładam ci na gniazdeczko. I teraz na końcu fajans. Chodź, fajansik. Cichutko, cichutko. Tak. Teraz poproszę leciutko kurniczek. Na razie wystarczy ziemi okrzemkowej. I tylko pędziaczek musi wrócić do kurniczka. Nie możecie uciec. Siup. Nie fajans. Teraz wypuszczę z powrotem kurki na dwór. Panolcia. O, jak lata. Wychodźcie, wychodźcie. Jeszcze na koniec pokażę wam, jak robimy dach dla kurek, żeby nie mokły. To jest ten dach dla kurek, tak aby te kurki nie mokły. I jedzenie, żeby mogło zostać na noc i żeby też nie mokło w deszczu. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i proszę o łapki w górę i subskrypcję i widzimy się niebawem.